So what we get drunk, so what we smoke weed.
I'm back rolling joints ugly, dog. I'm about to just roll up a bunch of ugly ass.
Pod innymi filmami pisaliście, że chcecie zobaczyć Wiza Khalifę. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Napiszcie w komentarzach, kogo chcecie zobaczyć następnego. Zanim Wiz Khalifa rozwiódł się z Amber Rose, zanim utwór See You Again stał się najpopularniejszą piosenką w dziewięćdziesięciu czterech krajach i uzyskał ponad dwa miliardy wyświetleń w serwisie YouTube.
It's been a long day without you, my friend.
Zanim wraz ze Snoop Doggiem wystąpili w filmie Mac and Devin Go to High School. Cameron Jibril Thomaz urodził się ósmego września tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku w Minot w Dakocie Północnej. Jego rodzice byli wojskowymi, więc często zmieniał miejsce pobytu. Wiz jako dziecko mieszkał między innymi w Niemczech, Japonii czy Wielkiej Brytanii. Później zamieszkał w Pittsburghu. Kiedy miał trzy lata, jego rodzice rozwiedli się. W jednym z wywiadów Wiz powiedział, że kiedy był młody, był dobry we wszystkim co robił, więc jego dziadek, który był muzułmaninem, zaczął nazywać go Młody Wiz. Wiz wzięło się od słowa wisdom, znaczącego mądrość. Druga część jego pseudonimu artystycznego pochodzi od arabskiego słowa kalifa, oznaczającego sukcesora. Uczęszczał do szkoły Tyler Allderdice High School w mieście Pittsburgh. Wiz w bardzo młodym wieku odkrył swoją miłość do muzyki, już w wieku ośmiu lat zaczął pisać słowa do piosenek, a kilka lat później zaczął nagrywać swoje pierwsze kawałki. Wiz zaczął palić marihuanę w bardzo młodym wieku. Kiedy jego rodzice się o tym dowiedzieli, jego ojciec nie był z tego zadowolony, jednak jego matce to nie przeszkadzało, ponieważ sama lubiła sobie zapalić. Już od dziecka chciał pokryć całe swoje ciało w tatuażach i w wieku szesnastu lat poszedł z matką do studia tatuażu i zrobił swój pierwszy tatuaż. W dwa tysiące czwartym roku jego twórczością zainteresował się prezes wytwórni Rostrum Records i podpisał z nim kontrakt. Już rok później wydał swój pierwszy mixtape zatytułowany Prince of the City Welcome to Pistolvania, a w dwa tysiące szóstym roku wydał swój pierwszy album Show and Proof. W dwa tysiące siódmym roku dołączył do wytwórni Warner Bros. Records, a następnie wydał trzy mixtape'y. W lipcu dwa tysiące dziewiątego roku Wiz rozstał się z wytwórnią Warner Bros. Po licznych opóźnieniach związanych z premierą nowego albumu. Kilka miesięcy później wydał swój drugi solowy album zatytułowany Deal or No Deal. W dwa tysiące dziesiątym roku wypuścił singiel Black and Yellow, który stał się przebojem i został zatwierdzony jako potrójna platyna. A co do reszty historii, znacie resztę, bo to jest Zanim byli sławni. Jeżeli Ci się podobało, nie zapomnij zostawić łapki w górę, zasubskrybować mojego kanału i napisać w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć następnego.